Będę chodzić do amerykańskiego liceum online i koniec. To była jedna z lepszych decyzji, jakie podjęłam. Hej, z tej strony Natalia i dzisiaj chciałabym opowiedzieć trochę więcej o tym, jak przekonać rodziców do edukacji domowej, bo wiem, że może być to duży problem u wielu osób, przynajmniej u wielu osób, z którymi rozmawiałam, właśnie to był główny problem, jeśli chodzi o nauczanie w domu. Ja też przez to przechodziłam, moi rodzice też nie byli super zadowoleni z tego pomysłu, szczególnie, że jeszcze w amerykańskim liceum to już w ogóle, że o nie, nie będę pisać matury polskiej, jak to nie, nie może tak być, albo że zamknę się w domu, że nie będę mieć kontaktu z ludźmi tak na co dzień i tak dalej, i że w ogóle tak nie może być. Spróbujmy rozwiać wszelkie wątpliwości, bo jakby z perspektywy czasu na to patrząc, bardzo się cieszę, że się uparłam na to i miałam takie nie, nie wracam do polskiej szkoły, będę chodzić do amerykańskiego liceum online i koniec. Bardzo się cieszę właśnie, że się na to uparłam, bo uważam, że to była jedna z lepszych decyzji, jakie podjęłam i nie musiałam stresować się maturą i nauka była lekka i przyjemna. Więc pierwsza sprawa to warto po prostu pokazać rodzicom, że jest to przemyślana decyzja, że nie jest to jakaś zachcianka, którą zobaczyliśmy w internecie i mieliśmy takie o, to, to ja już w ogóle rzucam wszystko i będę chodzić do amerykańskiego liceum. Warto sobie po prostu zrobić research na ten temat, zobaczyć, jak to wygląda, jak to funkcjonuje, jaka jest cena za to i tak dalej, i tak dalej. I wtedy siąść z rodzicami i pokazać im to wszystko i powiedzieć, że właśnie mamy dużo argumentów, dlaczego to jest dobre i dlaczego to będzie dobry wybór, chociażby jak to, że no, że będziemy mieć czas na, na swoje jakieś inne rzeczy pozaszkolne, a uważam, że, że rozwój właśnie pozaszkolny jest bardzo ważny i myślę, że każdy rodzic chciałby, żeby ich dziecko się rozwijało, dlatego myślę, że to byłby dobry też argument. Więc warto właśnie zebrać wszystkie informacje, zrobić sobie taki plan, pokazać to rodzicom, powiedzieć na spokojnie, nie denerwować się i powiedzieć właśnie, że to jest przemyślana decyzja, a nie jakiś krótkoterminowy kaprys. Warto też opowiedzieć o zaletach edukacji domowej w J D J I O S, czyli że generalnie dostajemy tą samą edukację, dostajemy świadectwo ukończenia amerykańskiego liceum, z którym możemy aplikować na studia praktycznie na całym świecie, co uważam, że jest świetnym argumentem dla rodziców, bo myślę, że rodzice myślą długofalowo, jeśli chodzi o swoje dzieci i chcą, żeby poszły na studia dobre i tak dalej, i tak dalej, więc to wszystko jakby amerykańskie liceum online zapewnia. Plus, no u mnie właśnie takim głównym argumentem bym powiedziała, że było to, że mam dużo aktywności i dużo pasji, które chciałabym rozwijać i też dużo swoich projektów, które właśnie chciałam rozwijać przez ten czas. To tak najbardziej w sumie przekonało też moich rodziców, że po prostu zamiast czekać na przerwach, zamiast dojeżdżać pół godziny w jedną i pół godziny w drugą i później jeszcze uczyć się wieczorami, mogę to wszystko zrobić rano na przykład, czy wieczorem w domu przez, nie wiem, trzy godzinki posiedzieć nad lekcjami i później mam czas jakby na wszystkie swoje rzeczy, czy właśnie na podróżowanie i tak dalej. Ja uważam, że to bardzo też rozwija i otwiera głowę. Dlatego też wydaje mi się, że warto właśnie powiedzieć tutaj o tych zaletach nie tylko dotyczących edukacji, ale wiadomo to też, czyli że dostajemy taką samą tak naprawdę edukację, nawet bym powiedziała lepszą <laughs> niż w polskim liceum i dostajemy normalnie świadectwo ukończenia liceum i tak dalej. Możemy normalnie aplikować na każde studia. Pod tym względem nic się nie zmienia. Ale właśnie też oprócz tych zalet jakby związanych z edukacją właśnie warto wspomnieć o naszym rozwoju takim osobistym, niezwiązanym w ogóle z, z edukacją, ze szkołą. To też jest dla rodziców ważne, dlatego myślę, że o tym też warto po prostu wspomnieć. No i warto też obalić mity, szczególnie <laughs> związane z samotnością, w sensie bardziej takie, że nie będziemy mieć kontaktu z rówieśnikami, co jest bardzo dużym mitem i wydaje mi się, że to najwięcej rodziców jakby o to się najbardziej boi, że, że ich dzieci nie będą mieć kontaktu z taką, powiedzmy, rzeczywistością, z rówieśnikami, gdzie jest to totalnie nieprawda, bo właśnie wręcz przeciwnie, jakby mamy mniej stresu, mamy więcej czasu i możemy właśnie, mamy więcej przestrzeni na to, żeby wychodzić do ludzi, żeby poznawać nowe osoby w innych środowiskach, niekoniecznie w szkole, bo właśnie w szkole wydaje mi się, że nie wiem, często jesteśmy zmęczeni, um, tu dużo nauki, stres i tak dalej, i po prostu nie chce nam się za bardzo, nie wiem, po- poznawać nowych osób czy coś, a tutaj właśnie mamy więcej takiego, takiego luzu, więc jakby uważam, że możemy próbować nowych rzeczy, przez co poznawać nowe osoby i tworzyć nowe znajomości, nowe przyjaźnie. Mamy więcej tego czasu na wyjścia jakieś z, z naszymi obecnymi znajomymi, przyjaciółmi i tak dalej, więc uważam, że, że to jest totalnie nieprawda, w sensie jak ktoś się będzie chciał zamknąć w domu, to się zamknie. Tak też może być, ale uważam, że jest to nieprawda, że, że jeśli ktoś chce mieć kontakt z ludźmi, to będzie go miał i nie zamknie się tylko na tą wirtualną rzeczywistość, tak, czyli na to wszystko, co jest w laptopie, powiedzmy, czy, czy w telefonie. Plus jakby możemy planować swoje życie tak, żeby mieć i naukę, i życie towarzyskie. Na to wszystko jest wtedy miejsce po prostu. No i warto też tutaj rodziców zaangażować w rozmowę, w dyskusję, czyli nie tak, że chcę chodzić do amerykańskiego liceum i kropka, zapłaćcie mi i w ogóle i tyle. Tylko po prostu powiedzieć, że, że no chcielibyśmy jakby porozmawiać z, z nimi, że chciałabym z wami porozmawiać na ten temat i, i po prostu jakby co o tym sądzicie i tak dalej. I właśnie przedstawić argumenty, dlaczego, dlaczego właśnie mm, tak wybraliśmy i taką decyzję podjęliśmy. I uważam, że wtedy to właśnie staje się takie partnerstwo niż po prostu jakby właśnie mówienie, że, że tego chcemy i koniec. I jakby nie mają nic do gadania. Więc warto właśnie po prostu wysłuchać, czego się też rodzice obawiają, właśnie tego braku kontaktu z rówieśnikami, czy że nie będziemy pisać matury, czy coś.
I po prostu na spokojnie przedstawić nasze argumenty i nasz punkt widzenia na ten temat. No i też warto pokazać, że będziemy odpowiedzialni po prostu, czyli to nie jest tak, że e, nie będziemy się w ogóle uczyć i w ogóle olewać szkołę, bo, bo nie, bo jakby będziemy się uczyć i wiadomo, będziemy korzystać z tej edukacji tak jak korzystaliśmy, tylko po prostu jakby w domu i będziemy mieć więcej czasu na inne rzeczy też. Więc ja uważam, że to jest w ogóle win-win. No i właśnie chociażby to jest kolejny dobry argument, że nauczymy się samodzielności, nauczymy się samodyscypliny, e, czy jakiejś takiej właśnie, motyw- no nie, może nie motywacji, właśnie bardziej samodyscypliny tutaj. I że właśnie nauczymy się takiej odpowiedzialności, że musimy sami dbać o tą swoją edukację, więc uważam, że to jest kolejna rzecz, która też przygotowuje właśnie do dorosłego życia, czy do studiów e, i, i uważam, że to jest bardzo wartościowe. Także właśnie to pokazanie, że damy sobie radę, że będziemy odpowiedzialni, że zadbamy o to, żeby faktycznie się uczyć, siadać do tych lekcji i tak dalej, też wydaje mi się, że tak może uspokoić rodziców poniekąd. No i to tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że komuś a, może pomogę <laughs> tym. I jeśli ktoś jeszcze miałby jakieś pytania, to oczywiście chętnie na nie odpowiem. I dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!